Dzień dobry. Widzimy się dzisiaj w Wyględach koło Leszna, w okolicy, gdzie panuje cisza i spokój. To tutaj, tuż przy Kampinoskim Parku Narodowym, znajduje się piękny, parterowy, nowoczesny dom. Na powierzchni stu siedemdziesięciu metrów kwadratowych znajdują się cztery sypialnie, toaleta i łazienka z wolno stojącą wanną i widokiem na ogród. Sercem domu jest przestronny salon, którego wysokość to ponad cztery metry. Panoramiczne okna wpuszczają do wnętrza mnóstwo naturalnego światła. Dopełnieniem jest bezpośrednie wyjście na słoneczny taras. Umów się na prezentację i poznaj dom swoich marzeń. Zdzisław Żukowski, En Casa.